Nie no, to jest niedobra. No. I co?
Dla mnie okej, możemy iść.
No też nie?
Dla mnie jest okej, ja już ci powiedziałem z pięć rzeczy, że jest okej.
No ale okej, nie ale nie podoba ci się.
Zostań w tym chodźmy w tym. Podoba mi się, jest super, chodźmy.
Przysięgnij.
Przysięgam.
Dzień dobry.
Po pilota sięga. A magiczne słowo?
Coraz bliżej święta. C B S, otwieraj, kurwa!
Jakieś problemy z narkotykami?
Żadnych. Dzwonię w dziesięć minut mam.
Kurwa, kondony jebane.
Małe to twoje statko.
Na was wystarczy.
Żeby nie było jak na Grabiszyńskiej. Napierdalamy się honorowo.